Witajcie widzowie na nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Sowietki. Będziemy dzisiaj sobie tak grać, nie? No i tutaj mamy jakąś wioskę, od której będziemy zaczynać, nie? Czyli po pierwsze, ja bym sobie podmienił tutaj drogę. Dobra. Ja bym to sobie wyburzył. I posłuchajcie, zrobimy sobie na początek takie oto, zrobimy sobie, czekajcie, to musi nam się zlikwidować. Śmieci. Dobra, i teraz tak, sobie zrobimy 3 biura budowy. Dobra. Jeszcze tutaj myślę, że jedno. Dobra. Czekajcie, ja to trochę przesunę. Wybaczcie za te stukoty, no ale troszkę tutaj nam pada. U mnie. Dobra. Jeszcze raz. Pyk. Okej. Okej, tutaj sobie zrobimy tak i tak.
Sorry, tu mi coś przyszło na telefon. Dobra. A i przy okazji możemy już sobie w ustawieniach zmienić, że my musimy... Albo nie, jeszcze nie, czekajcie, bo zaraz mi tutaj zabiorą możliwość kupowania maszyn. To najpierw sobie kupimy tutaj kilka maszyn i walca. Dobra. Czyli tu będzie to, tu będzie to. No i lecimy znowu. Pyk, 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 pyk. I teraz w tym sobie... Dobra. Kupione i po pierwsze, zrobilibyśmy jakiś szpitalik, nie? Znaczy nie tyle co szpitalik, tylko zrobilibyśmy sobie małą klinikę, co wy na to? Dobra, zrobimy sobie teraz tutaj przejście. Aha, i już sobie trzeba włączyć... Nie, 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 nie. Wróć. A czekajcie, tutaj tylko naprawię tą drogę.
Dobra. A więc tak. Teraz już muszę sobie włączyć, tak jak obiecałem. Moje. O, i teraz też ten szpital, to sobie szpital, małą klinikę możemy sobie robić. Czekajcie, zrobimy coś takiego, zrobimy coś takiego i coś takiego. I może jeszcze coś takiego. Dobra. I czekajcie, i teraz to sobie przydzielimy. Hop. Dobra. A więc to jest już pierwsze. I sklepik tutaj sobie zrobimy też. Dobra, tutaj niestety trzeba będzie wyburzyć domek. Czekajcie, tutaj zaraz naprawię. Dobra. Aha, teraz ten sklepik. O Boże. I znowu do naprawy cała droga. A nawet nie. Dobra. Teraz biorę sklep. Jeszcze nie biorę. O, teraz daję sklep. I to sobie przydzielę do tego biura. Aha, w tym jeszcze nie ma... Dobra.
A tutaj damy pyk. I tutaj damy znowu pyk. Jezus, jak się uruchomiły. Dobra, i tutaj mamy teraz tak, on tutaj coś przywiózł znowu. Koparkę numer 1. A ten koparkę numer 2. Ten wylądował w ogóle. Nie, jednak nie wylądował. Albo coś wziął po prostu. Nie, poleciał. Czemu od razu nie poleciał tak jak tamten? Ale się ciemno zrobiło. Leje. Napiszcie, czy u was też tak leje. Coś to jest... Ja to nagrywam w niedzielę. Także napiszcie. Ale w sumie to dzisiaj leci, także... A jak oglądacie to na przykład jutro albo pojutrze, no to... No to wiecie, o co chodzi. Napiszcie, czy u was też lało w komu. Czekajcie chwilkę, ja sobie tylko do toalety pójdę. Czekajcie chwilkę. Patrzcie, jak tu się buduje, a ja idę do toalety. Ja idę do toalety. Dobra, widzowie, jestem. Dobra. Także lecimy sobie dalej. No, dobra, bo mi tam rodzice coś mówili.
No tutaj brak asfaltu, a tutaj, dobra, trzeba chyba zrobić fabrykę asfaltu tylko. O, i przydzielimy sobie do tego przy okazji od razu, nie, cementownia, betoniarnia, asfalt. No to betoniarnia chyba, nie? Dobra. I sobie do tego biura przydzielimy teraz, bo my tu, nie, mała klinika, sklep Aha, bo to jest wszystko tak jakby dobra. To jeszcze to sobie przydzielimy do tej. Brak robotników na budowę. No to masz problem, wiesz. Czekajcie, a jak to będzie? Jak to się sprawdza? Dobra, nieważne. Ja! Co jest? Ile tu koparek? Tu po jednej koparce, a tu nagle trzy przywieźli. Tutaj już cement przywieźli nawet. Tam lecą. Czy beton? A dobra, trwa bez problemów, trwa bez problemów. Ale zawsze można to zbudować, nie? O, jeden robotnik jest. A poleciały po materiału brakujące, dobra. To trzeba sobie chwilę zaczekać. Ale leje. Sorry, będzie się słychać. Niestety. Będzie słychać, czekajcie, to słychać? Czekajcie, ja będę teraz cicho i zobaczę na głosie, czy będzie to słychać. O kurczę, to słychać. <laughs> O kurczę, no słychać, słychać to. Tutaj kopareczka pracuje, tu też pracuje. Nawet robotników kilka jest. Musimy sobie budynek mieszkalny wybudować. Ile? 74. Ja bym może najpierw coś takiego. Takie nie największe, nie za duże, nie za małe. Dobra. Helikopterów w ogóle nie ma. Przy okazji by się przydało jeszcze kolejne to zbudować. Biuro z helikopterami. Ejku, ile tego potrzeba.
Będzie trzeba kolejny domek wyburzyć. Dobra, i tak będziemy zaraz mieli blok cały, no to... To się zwróci, tak? To się zwróci. Dobra. I w ogóle nie wiem, czy to było, czy teraz to dodali, ale ogólnie tak sobie teraz patrzę i jak się wyrównuje, nawet dwa domy. A nie, czekajcie, bo tu trzeba. Okej. Bo teraz jak tak patrzę, to trzeba sobie, wiecie... A nie, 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 my tak nie chcemy, czekajcie. Boże. Teraz, jak wyrównuje się teren albo coś takiego robi, to po prostu, to normalnie takie małe kopareczki widać, takie malutkie. Dobra, czekajcie. Widzę, że... A nie, bo tutaj będzie... Nie, no tutaj nie idzie ścieżka. To o co chodzi? To widzę, że tutaj trzeba wyburzyć kawałeczek drogi. Tak, kawałeczek. Taki większy kawałeczek drogi. Bo tu coś widzę już się popsuło. Tutaj macie, ja wam żadnej ekskluzywniejszej nie będę robić tej dróżki niż innym. Dobra. Sorry, że tak długo... Znaczy, w sumie nie sorry, że tak długo będzie trwał odcinek. Dobra. A więc tak, mała klinika i sklep spożywczy. Betoniarnia, blok. Na razie. A to jest dodane już. Tak, to jest dodane. Dobra. To na pewno na mały. Czekajcie. I to na średni, to na średni. Albo nie, to w sumie betoniarnia też na mały, nie? Czekajcie, ja sobie muszę to tutaj... O, dobra. I blok na średni. Dobra. A więc lecimy sobie tak. Dobra.
Ha, przewieźli koparkę tutaj, dobra. Kurde, no nic się w tym odcinku nie dzieje. Dobra, widzowie. Dzisiaj dodam po prostu dwa odcinki. Nie umiem jeszcze robić cięć. Piszcie w komentarzach, jakie te programy są do robienia filmów, no i w sensie do robienia filmów, no w sensie jakie programy są do ich moderowania, na przykład, żeby zrobić cięcia albo coś takiego. W komentarzach piszcie. A ja was już nie będę zanudzał, naprawdę. Pa, dzisiaj po prostu wrzucę drugi odcinek zamiast cięcia, nie? No to w sumie to, no to pa.